Euro USD. Poziom Sky Blue, który został rozliczony w tej chwili konsola dla poziomów DML, to są sytuacje wymarzone. Tak? Że jak rynki idą w konsoli, to wtedy po prostu DML działa jak złoto. Jak wchodzą w trend, wtedy trzeba się słuchać chmurek. I teraz kluczowe jest to, żeby znaleźć, wyłapać ten moment, w którym rynek przechodzi z konsoli w trend, żeby nie zostać z pozycjami. Bo znowu, grając tylko i wyłącznie pozycje trendowe w konsoli, znaczy zgodne z jakimś wcześniejszym trendem, no to pozbawiamy się wielu możliwości zajęcia pozycji po dobrej cenie. Czyli zarówno wyhamowanie, jak i wyjście z konsoli w trend, ono buduje przewagi. Miałem przyjemność kiedyś rozmawiać z znajomym i on wspominał, że są firmy informatyczne powiązane z firmami inwestycyjnymi i wręcz całe grupy programistów szukają rozwiązania na to, żeby złapać ten moment, kiedy właśnie rynek zmienia swój charakter z konsolidacji na trend, żeby nie zostać z pozycjami przeciwnymi. No, wydają na to pieniądze, jak widać, zależy im na tym, nam też powinno. Na Sky Blue tu nic wielkiego nie widać, no poza tym, że mamy pozycję do porozliczania, te, które były wzięte tutaj pod te poziomy Sky Blue wiszące. Jednocześnie oczywiście na tych poziomach będę oczekiwał reakcji. Jeśli chodzi o poziomy red, to na tym poziomie 1.14 678 jest poziom red do rozliczenia, który został co prawda stestowany tak troszeczkę, no ale potem rynek spadł. I ten poziom został. Jak spojrzycie, no to po pozostawieniu takiego poziomu red weszliśmy w konsolidację i co prawda zapowiadałem dużo wcześniej te wzrosty i zakładam, że jest opcja taka, że powinniśmy pojechać do góry. Wykluczyć jej nie wykluczę. Chmury co prawda jeszcze troszeczkę pchają tą cenę w dół i dla przypomnienia mamy taką przepowiednię, że 0,9 na euro-dolarze mamy zobaczyć w okolicach kwietnia. Czy tak będzie? Nie wiem, nie jest to przepowiednia moja. Ja chciałbym przed takim spadkiem jeszcze wzrosnąć i to wzrosnąć na kilkaset pipsów. Reakcja na redy, reakcja na redy. No generalnie na te redy reagujemy, no ale zdarzają nam się takie przypadki jak tutaj. Wtedy, jeżeli gracie większą pozycją, to trzeba po prostu wyciąć stop lossa, zaznaczyć poziom i poczekać na to, aż się ta cena odwróci. Co ważne, na euro tu jest poziom fiolet, który został prawie rozliczony, ale jednak rozliczony nie pozostał. On jest wciąż do rozliczenia. Żeby potwierdzić wzrosty, musielibyśmy na H4 wybić ten szczyt. Wspominałem o tym tydzień temu. Wynika to z tej zależności wyższy szczyt, wyższy dołek. Raz szczyt, 2 i 3. Przy czym wybicie tego szczytu, a dokładniej tego szczytu, tej okolicy tego fioletu, dopiero otwiera nam drogę na jazdę do góry. Jeżeli wzrośniemy do tego poziomu, tutaj do tych fioletów, i tu zareagujemy prospadkowo, to mam nadzieję, że dojedziemy w te rejony. Jeśli nie, to po wybiciu stop lossów tutaj spod tego pinu jest opcja już taka, że pojedziemy na górę. Ważny moment ten, ewentualnie dołek, chociaż on wcale być nie musi, bo zauważcie na H4, tu mamy coś w rodzaju świecy równowagi. Mówię coś w rodzaju, bo ona jednak ma ciało, ale to może być też poziom, który ewentualne spadki mógłby zatrzymać i tam na niskim interwale warto będzie odpalić chmurki i zobaczyć, czy nie maluje nam się jakiś Maciek. Jak wyglądają poziomy miesięczne? Miesięczne zostały rozliczone. W tej chwili jestem na H4, więc troszeczkę inaczej ten wykres wygląda, ale tutaj mieliśmy reakcję na poziom miesięczny, wyjście, tak jak poprzednio na Australijczyku, które nie zostały jeszcze rozliczone. No i tutaj na początku miesiąca mamy ten miesięczny setup domknięty. Tak patrzę, gdzie jest ten red. No red jest tutaj, więc jest jeszcze poniżej poziomów miesięcznych. Czy mamy yellowy na dole? Mamy. Ok. No to jeżeli mamy yellowy, to mogłoby sugerować, że cena ma tutaj wrócić w ten rejon. Tu, tu, tu. Przed wzrostami ten poziom byłby do rozliczenia. Ewentualnie pojedziemy do góry i wrócimy. Statystyka mówi do yellowów w ciągu 16, 18, max 23 tygodni, żeby nie musieli tego rolować. No, zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli pociągną, tak jak mówiłem, te kilkaset pipsów w górę, dla przypomnienia te rejony, tu taki był plan, no to potem spadek tutaj musiałby być naprawdę bardzo spektakularny, bo odjazd z tego miejsca, no to już to jest pół roku taki ruch, ale jak widać można się ruszać dynamicznie. Wydarzenia, czasami na świecie dzieją się wydarzenia, które powodują, że ruchy są naprawdę bardzo dynamiczne. Dla przypomnienia, wybór Trumpa na prezydenta. Warto popatrzeć, co tam się wtedy na wykresie działo. To mamy, fiolety mamy, yellowy mamy, limki. O, tu jest lime na dole. Na H1 tego lime nie było widać, a to jest dość ważna informacja, bo to nam jakby pokazuje, daje opcję, że jednak ten dołek będzie wybity, czyli nie tylko ten fiolet, ale również jest opcja taka, że mogą chcieć nam tutaj wybić dołek i wtedy ta limka może tutaj zareagować. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciekawe, czy... A, tu były browny. Browny są też na górze. No browny są tam też wyżej, te kilkaset pipsów wyżej, więc te wzrosty są jak najbardziej ok. Tyle tylko, że czekamy na potwierdzenie na chmurach.